Dzisiaj jest drugiego kwietnia, pewno w Fox News nie było, nie ma informacji, nie będzie w amerykańskich mediach informacji, że to czternaście lat temu umarł święty Jan Paweł drugi, a z tego co pamiętam, ciebie ta informacja zastała w Brazylii.
Nie, e, czekaj, czekaj, było e, no, na drodze do Brazylii jechałem wzdłuż bagnistej rzeki e, i utknąłem w błotach. To był pierwszy autobus, który zjeżdżał z gór w Boliwii. Jakoś tak się składa, że <clears throat> mi się La Paz przypomniało e, i w audycji muzycznej, którą w zeszłą sobotę robiłem i teraz. E, I zjeżdżałem z tego La Paz e, i pierwszy autobus przez błota już na dole na płycie amazońskiej jechał i wszyscy słuchali radia, bo Jan Paweł drugi konał wtedy. Przeróżne rzeczy robili, żeby wzmocnić sygnał. Tam, tam nie ma miejscowości żadnych, gdzie myśmy byli. trzysta kilometrów po błocie trzeba przejechać, takie tereny zalewowe. Dopóki pada, nie da się jechać, a w pewnym momencie, powiedzmy w połowie marca, przestaje padać i ten teren wysycha powoli. I rusza pierwszy autobus. Jak utknie w błocie, no to wiedzą po drugiej stronie tej trasy, że nie dojechał. I wtedy następny jeszcze się nie rzuca na tę trasę. Po kilku dniach rusza następny, bo ten pierwszy, który otworzy trasę, to najwięcej zarobił oczywiście. Rusza drugi autobus i drugi utknął i trzeci. Ja byłem chyba w czwartym autobusie i to był pierwszy, który przejechał całą tę trasę i wyciągnął te trzy wcześniejsze, które utknęły. I po drodze ludzie e, przeróżnych rzeczy używali, żeby wzmocnić sygnał anteny e, swoje jakoś przedłużyć. Na przykład radiatory od lodówek doczepiali do tranzystorków. Wszyscy słuchali i w błocie, kiedy wyciągaliśmy te trzy autobusy, akurat cztery obok siebie, jeden, który nie, nie ugrzązł i, i trzy pozostałe tak po kolana w błocie. I, i wtedy to, to wyciąganie się zatrzymało. Słuchaliśmy radia, telewizji tam żadnej nie było. I odebraliśmy wtedy te cztery autobusy ludzi w kompletnym pustkowiu. Odebrały sygnał, że Jan Paweł drugi skonał. I to, tak to wspominam. A potem przez tydzień nic się nie działo, jak już dojechałem do miejscowości rzeczywiście w Brazylii. To na wszystkich kanałach telewizyjnych był tylko Jan Paweł drugi i wtedy po raz pierwszy w życiu oglądałem C N N przez czas dłuższy. To nie jest moja stacja, to jest tak, jakby ktoś Gazetę Wyborczą czytał. No, kompletnie nie ja. I C N N nadawał święte rzeczy na temat Jana Pawła drugiego dwadzieścia cztery godziny na dobę przez pierwsze trzy dni. I potem nie wiem ile dni później był pogrzeb. C N N w kółko święte rzeczy nadawał. To było tak dziwne, tak w tej stacji niespotykane. Komentatorzy w ogóle się nie odzywali. Oni kupowali filmy biograficzne o Janie Pawle drugim brane z różnych krajów, bo sami nie mieli żadnych pozytywnych materiałów, a nie mieli odwagi e, wrzucać tej swojej plugawej narracji na temat Kościoła i Jana Pawła drugiego akurat wtedy. No to tak, tak wspominam tamten dzień sprzed lat.
A ten moment w błocie, kiedy e, wszyscy usłyszeli, że Jan Paweł drugi nie żyje, to jak zareagowali?
O, myśmy to usłyszeli kilka godzin po, bo ten sygnał się rwał. W którymś momencie ktoś złapał jakieś radio, bo z, z tym radiatorem się chodziło, kto inny miał jakiś inny kawał drutu, wchodzili na dach tych autobusów, w tym czasie wyciągany był jeden autobus, a dwa pozostałe tkwiły nadal w błocie i ktoś tam na dachu tego autobusu próbował łapać sygnał i wreszcie jedna osoba sygnał złapała. I ona nam powiedziała, to już było kilka godzin po albo wiele godzin po, ale dla nas to była nowość. No świat się zatrzymał na chwilę tam w tym błocie i no, popłakały baby, jak to baby, chłopy się smuciły. Nie, nie było żadnej tragedii latynoskiej typu rwanie włosów z głów, nic takiego. Raczej był taki smutny pokój pośród nas.
A jest, a jest oczywiście tak, że jak przekraczasz granicę i wjeżdżasz do tej Ameryki Łacińskiej, to wjeżdżasz w tą strefę, gdzie jest obecny Jan Paweł drugi, gdzie jest kult Jana Pawła drugiego.
Do dzisiaj jest rzeczywiście tak i nieraz się wchodzi do księżowskich różnych siedzib. Jedną scenę Państwu powiem, to akurat u polskich franciszkanów w Ekwadorze było. Już papieżem był Benedykt szesnasty, ja wchodzę tam do nich do refektarza i wisi ogromny Jan Paweł drugi za stołem na, na takiej ścianie, na czołowym miejscu przy stole. I od tej ściany stół odchodził w stronę drzwi i ja widzę ten długi stół, na końcu tego długiego stołu Jan Paweł drugi wielkości, no dzisiaj to on mi urósł do trzech metrów, ale naprawdę jakieś ogromne zdjęcie czy portret ponad, ponad normalnego wzrostu. Natomiast i tam powyżej tego krucyfiks, natomiast Benedykt szesnasty wisiał wtedy przy drzwiach, jeszcze nie wiedzieliśmy wtedy, że to doskonały papież e, i że fajny facet, tylko raczej kojarzyliśmy to, że miał epizod z Hitlerjugend, kiedy go wcielili i że tam z, z braciszkiem chodzili <laughs> w mundurku brązowym, no, no Niemiec dla Polaków też był trudny. I ten Benedykt taki malutki wisi przy drzwiach. Podobno był biskup kilka dni wcześniej w tym refektarzu i zaskoczyło go, że Jan Paweł drugi taki wielki, a Benedykt taki mały przy włączniku na światło. I zadał to pytanie biskup swoim podwładnym, co to tak? I oni odpowiedzieli, księże biskupie, nikt się nie ośmielił zdjąć Jana Pawła drugiego. Ksiądz biskup się ośmieli, to my pomożemy.
I tak pewnie wisi do dzisiaj ogromny Jan Paweł drugi, a obecny papież już w tej chwili wisi po kątach gdzieś w kościołach w Ameryce Południowej. No, ale Jan Paweł drugi świętym został, w związku z tym ma miejsce na ołtarzach. Był na ołtarzach dużo wcześniej, w Ameryce Łacińskiej tam się nie patyczkują <laughs> z przepisami, tylko wieszali jego portrety na ołtarzach, wyjmując jakichś zapomnianych innych świętych, który, albo zasłaniając, i zawisł na ołtarzach na kilka lat przed swoją beatyfikacją.
Jest siódma trzydzieści sześć, to może ten wątek Jana Pawła drugiego od następnych wątków, które poruszymy w studiu Dziki Zachód, oddzielimy piosenką. Jaką? Masz jakąś?
A proszę, nawet wody dużo państwu wyleję. Gulf of Mexico, czyli Zatokę Meksykańską państwu wyleję pod stopy, proszę.
Skończyła się piosenka.
No i proszę pana, właśnie słyszę, świetnie słyszę w obie strony. To naprawdę cud, że Krzysztof Skowroński wpadł na ten pomysł. Żadne inne radio nie wpadło na ten pomysł, żeby mieć studia porozrzucane po świecie. Taka prosta instalacja w komputerze, jeden mikrofon. W radiu jest ich zawsze z dziesięć się wala. Wystarczy je rozesłać dziewięć po całym świecie i masz radio globalne, proszę pana. Gratulacje. A gdzie jeszcze są mikrofony poza Dzikim Zachodem i Wilnem?
W Bejrucie, w Bejrucie, w Dublinie, w Lwowie, w, w Kijowie i czegoś o czymś u ciebie, pięć, jeszcze gdzieś jest szósty, gdzieś mi zaginął, ale już trochę ich jest i dodajemy, dodajemy.
Super.
I doda...
Super, bardzo to jest fajne. Audycja poranna z Sydney na przykład, ale w Nowym Jorku ktoś powinien być. To Dziki Zachód to jest zupełnie inny świat od Nowego Jorku i tam...
Ale to nie mamy nikogo w Nowym Jorku. Jakbyśmy tylko znaleźli kogoś w Nowym Jorku, to natychmiast wysyłamy mu sprzęt.
Ach, nie kuś mię, nie kuś, bo ja bym tam <laughs> na, na miesiąc pojechał, żeby wszystkie przedstawienia na Broadwayu obejrzeć po kolei, jakie tylko są. I potrafię barwnie o tym opowiadać Państwu. Polecam, jeżeli ktoś żonę zabiera do Nowego Jorku na zakupy, to a, z samolotem biznes klasy wyjdzie mu taniej niż kupowanie gorszych sukienek w Europie. U najlepszych Diorów w Nowym Jorku będzie taniej niż w Paryżu i pobyt będzie taniej w Nowym Jorku i razem z przelotem ze wszystkim. I wtedy wieczorami trzeba żoneczkę zabrać, proszę szanownych panów bogaczy z korporacji, na Broadway. No bo pierwsze z brzegu przedstawienie, na jakie będzie bilety, trzeba chodzić po prostu regularnie, zachwycające.
No, no to po parlamencie tak, ale wchodzimy w ten Broadway, to, to coś kuszącego jest w tym.
O Parlamencie Euro... No.
Woj...
Tak, ale tam <laughs> mnie jest taniej mieszkać u mnie w, w zapyziałym domku na prerii, niż pchać się w mieszkanie na Manhattanie. Ale przejdźmy do Parlamentu Europejskiego w porównaniu z Ameryką to zrobimy, żeby jakoś ten Nowy Jork utrzymać. Otóż we wtorek, to zeszły był, Parlament Europejski przegłosował zniesienie czasu letniego, i bo powiedzieli, że on nie przynosi żadnych oszczędności, tylko bałagan wprowadza.
Pytam, no jacy łaskawcy, czemu wcześniej mówili, że przynosi oszczędności, kiedy go wprowadzali? I tam by, ci sami ludzie byli orędownikami czasu letniego, kiedy go w całej Unii wprowadzano jako przepis, bo on był w krajach narodowych wprowadzony, ale potem jak Unia i Bruksela i te wszystkie tego, to oni go uchwalili drugi raz jako obowiązujący dla całej Unii. Przechodzili wszyscy na czas letni, bo to są duże oszczędności. Ci sami eksperci, te same mordy teraz po kilku latach mówią, że tamto było niepotrzebne, ale już nie cytują własnych przemówień i nie pokazują własnych nazwisk, tylko że mówią bez sensu i uwaga, za dwa lata ma być zniesiony czas letni. Bardzo dobrze, że będzie zniesiony, bo jest bez sensu, bo nie przynosił żadnych oszczędności. Tylko po pierwsze mnie wkurza, że wtedy mówili co innego, teraz mówią co innego, a za obie mówienia biorą pensję. Bo wtedy, kiedy uchwalali wprowadzenie, to wzięli forsę za to całe uchwalanie, za swoje pobyty, za swoje diety, za ten cały czas, który spędzili nad czasem letnim, pobrali forsę i teraz też wzięli forsę za likwidowanie tego czasu. I uwaga, jaka to jest niewydajna instytucja. Za dwa lata będzie zniesiony. A czemu nie jutro? Czemu jak uchwalali ten przepis, to nie powiedzieli, dobra, co się stało, to się stało, od jutra nie ma. Od godzin dwunastej dzisiaj już nie ma, niech się tam dokołysze do końca, a jak się zmieni z powrotem na zimowy, to już tak zostaje, kiedy tam się zmieni. Donald Trump powiedział to samo o czasie, tylko że on powiedział, ja to podpiszę jeden kwitek, jak będę miał chwilkę wolną, podpiszę. I jak Donald Trump podpisuje, czyli prezydent Stanów Zjednoczonych, jak podpisuje taki kwitek o czasie letnim, to działa natychmiast. Natomiast jak Unia Europejska uchwala, to po pierwsze nie jeden kwitek i nie jeden facet, tylko osiemset osób się tym zajmuje i zadziała za dwa lata dopiero. No, taki obrazek dla Państwa. O.
Ty użyłeś słowa morda, tylko krowa nie zmienia poglądów. To jest, to jest...
Jaka, jakiego słowa morda użyłem?
Nie, nie, że te same mordy, ale tylko krowa nie zmienia, te, tylko krowa nie zmienia, tylko krowa nie zmienia poglądów, więc może dobrze, że te poglądy, ale zmartwiłeś mnie, bo ja myślałem, że zostaniemy przy czasie letnim, a ty mówisz, że będzie zawsze obowiązywał czas zimowy, że będziemy cały czas w zimowym czasie.
A, <laughs> przepraszam Państwa. Ale uwaga, czas zimowy jest normalny, a czas letni jest nienormalny, więc będziemy w normalnym czasie, a w nie, nie w nienormalnym.
No a kto powiedział, co jest normalne w czasie, a co jest nienormalne w czasie?
Nie w przesuniętym.
Dla mnie normalny jest czas letni.
A już ci powiem, kto powiedział. A już ci powiem. Fizjologia człowieka powiedziała, otóż kiedy ustalano godziny, zegarki zaczęto wprowadzać i tak dalej, Szekspir się pomylił i już Cezar słyszał bicie zegara, to, <laughs> to jest anachronizm, nie, nie za czasów Cezara nie było zegarów, dużo później się pojawiły. To wcześniej tam były klepsydry, świeczki jakieś, które się wypalały i człowiek mierzył czas jakoś, dzielił go sobie. Jak zaczęliśmy liczyć dokładnie i w Greenwich tam i tak dalej podzielono świat na porcje, poprzesuwane co jedną godzinę.
To wtedy rozpoznaliśmy na zegarku, że aha, biznesy się otwierają o ósmej. Wcześniej tego nie wiedzieliśmy, że się otwierają o ósmej, tylko się otwierały rano po prostu, na wyczucie, bo nie mieliśmy zegarów. Kiedy wprowadzono zegary, to ktoś zaobserwował, że biznesy się otwierają o ósmej. I tak zostało fizjologicznie. Więc proszę pana, ten czas zimowy normalny to jest fizjologiczny czas człowieka od wieków zaobserwowany. A czas letni to było przymuszanie człowieka, żeby wstawał o godzinę wcześniej. O, tak panu powiem. Chcesz mieć letni, to se wstawaj. Arizona na przykład nie zmienia czasu, Hawaje nie zmieniają czasu, a inne stany zmieniają czas i Trump to uporządkuje jednym, jednym papierkiem.
Ale ja lubię te, dłu- lubię te długie wieczory letnie, kiedy słońce zachodzi o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści. To mnie to, to, to cieszy, że ten dzień i trwa, i trwa, i trwa. A z, zmianę czasu jako pierwsi wprowadzili Niemcy. trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset szesnastego roku przesunęli wskazówki zegara o godzinę w przód, czyli wojna może trwała dla nich godzinę krócej. Może to był jeszcze nie faszyści <laughs> do, do zmiany, do zmiany wszystkiego.
To faszyści, proszę pana, tam mają ciągoty swoje. <laughs> Już. Ale Hitler już tam żył, proszę pana, i chodził po świecie i tak dalej. Mam, proszę pana, mam takie zestawy dla ciebie przygotowane. dziesięć minut nam zostało, czy dwanaście. Mam duży zestaw gospodarczy, bo na tym się znam, w zeszłym tygodniu porzucony. Mam ogromnego pająka poprzyczepianych <laughs> różnych kartek tutaj szeleszczącego na temat cenzury narastającej w Europie, tam akta dwa i przeróżne inne akty cenzury, które się odbywają, to tutaj są te kartki. No i mam parę innych mniejszych tematów. No. <laughs> Mam, proszę pana, o Żydach mam, o Michnikach i o Żydach mam i mam, no mam różne, no co pan, co by pan chciał.
Zaraz wybiorę chyba cenzurę, ale powiedz, uczestniczyłeś w jakichś protestach cztery cztery siedem przeciwko tej ustawie, czy...
Ja od początku, odkąd się pojawiła, protestuję na różne sposoby, najczęściej u ciebie. No ja mieszkam za daleko, żeby się zgłosić na protest Polonii, mogę podpisywać tylko różne listy. No musiałbym kawał drogi jechać, żeby, żeby trafić na taki protest fizyczny pod jakąś instytucją amerykańską z transparentami. No to się powinno na Kapitolu odbywać wszystko. Natomiast od początku, odkąd to uchwalono, to, to myśmy to pierwsi omawiali, znaczy moje pierwsze publiczne omawianie tematu to u Krzysztofa Skowrońskiego i potem jeszcze parę razy zawsze u ciebie. E, oburzające to jest, że Polska nic w tej sprawie nie zrobiła dla mnie. Sam ten przepis jest niebezpieczny dla Polski i oburzający, to nie mamy co bić piany. No, nie znam nikogo, komu by się podobał w Polsce. Poza y, Żydami, którym się podoba, y, działaczami z Izraela i tak dalej, no im się podoba, bo oni mają trafić kasę za bezdurno. Y, natomiast Polakom oraz tym Żydom, którzy się identyfikują jako Polacy bardziej niż jako diaspora żydowska w Polsce, no to się ten przepis nie podoba, bo się podobać nie może. To tu nie mamy co bić piany. Natomiast mnie od początku wkurzało to, że polskie instytucje nic nie zrobiły. Nie zatrzymały tego przed uchwaleniem, nie kontestują tego przed ratyfikacją, potem nie, nie robią, ni- no po prostu nic nie robią na żadnym etapie. I teraz to jest bardzo trudno cofnąć, jak już jest uchwalone, bo musielibyśmy wylobbować kolejną ustawę przeprowadzoną przez parlament amerykański przeciwko największemu sojusznikowi Stanów Zjednoczonych, kolejną ustawę, która znosi ustawę poprzednią. Karkołomne. Można obejść to w taki sposób, żeby przymusić w roku wyborczym na przykład przyszłym parlament amerykański do przegłosowania kolejnej ustawy cztery cztery osiem, która nie dotknie tamtej, natomiast bezpośrednio, natomiast zabezpieczy sprawy polskie. Jakąś ustawę następną, która w pewnym sensie podważy bądź uściśli ustalenia tamtej ustawy. Tamtej się obalić już moim zdaniem nie ma, zatwierdzone i nie mamy takiej mocy, żeby to podważyć. Natomiast możemy sprytnie uchwalić coś nowego, co nas zabezpieczy. I w tym kierunku ja nie słyszę nikogo innego poza Cejrowskim, który coś takiego powiedział. A to nie ja powinienem na te pomysły wpadać.
Dobrze, to jest jeszcze krótki komentarz do jednej sprawy. Księdza, który podpalił, pewno słyszałeś, dotarły w mediach amerykańskich.
Nie.
Nie słyszałeś.
Nie, że co podpalił ksiądz?
A, książki podpalił. Tam Harry'ego Pottera spalił, potem to się stało informacją, która obiegła cały świat, ale jeżeli nie słyszałeś...
Odpowiadam. Nie obiegła, bo...
O, obiegła.
<laughs> No nie. Obiegła może cały świat, ale jakimiś takimi ścieżkami, że w Ameryce nic o tym nie słyszeliśmy.
Nie, bo ty nie, nie słuchasz tych mediów, które o tym mówiły.
<laughs>
To dlatego do ciebie nie doszła. Tam, gdzie słuchają mediów New York Times, New York Times, nie, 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 nie takie marginalne, bo duże rzeczy się...
No możliwe, ale to jakieś marginalne media.
Du, du...
Marginalne. New York Times bankrutuje, gdyby nie wsparcie kilku biznesmenów, którzy z powodów ideologicznych kupują takie gazety. C N N tak zjechał po tym, jak przez dwa lata mówił Amerykanom, że Trump y, współpracował z Rosjanami i oni mu pomagali y, w wyborach przeciwko Hillary Clinton. Po dwóch latach śledztwa robionego przez samych lewaków nienawidzących Trumpa przyznali się, że no nie, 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 nie współpracował. Rosjanie próbowali gmerać w naszych wyborach, ale ostatecznie im się nie udało. Po dwóch latach C N N nagle nie ma co opowiadać swoim chłopkom, którzy słuchali z nienawiścią opowieści o Trumpie. I tak zjechał w notowaniach C N N jednego dnia, że jeszcze no, po, powinni zamknąć tę stację, bo tam dwieście pięćdziesiąt tysięcy ludzi w narodzie, który ma trzysta y, milionów ludzi, ogląda C N N, więc to marginalne media, czyli nikt. O tym Harrym Potterze i paleniu książek.
Ale do, do, do apartamentu w Nowym Jorku mnie nie przekonałeś, ale siedzibę New York Timesa to jednak byśmy kupili, prawda?
Ale no, możemy kupić, bankrutujące jest, to Trump kupi, zrobi hotel z tego. E, opowiem Państwu o paleniu książek w takim razie. Otóż e, dwie poprawki amerykańskie moim zdaniem e, zabezpieczają, bo to było omawiane już wcześniej przy okazji innych książek. Ktoś spalił Biblię, ktoś spalił Mein Kampf, ktoś spalił tam e, szatańskie jakieś książki, a teraz kompletnie nieważna literatura Harry Potter. W Ameryce stanowisko sądów najwyższych i, i konstytucji wszystkich jest następujące. Jeżeli przedmiot jest twoją własnością, możesz sobie z nim robić co chcesz. Jeżeli twoje poglądy wyrażasz w taki sposób, że palisz książkę, w tym przypadku Harry Potter, i nikomu nie zagrażasz fizycznie, bo nie podpaliłeś tego pod krzesłem pani nauczycielki, która <laughs> siedzi akurat, no, tylko no, podspaliłeś sobie na ognisku książki. Wolno ci to robić. Wolno zrobić z flagi amerykańskiej majtki w Ameryce i umieścić to na okładce płyty. Wolno flagę amerykańską spalić, podrzeć, wyrzucić, wrzucić do szamba. To samo z orłem amerykańskim. Wolno drzeć i wyrzucać pieniądze. W Polsce nie wolno, bo to jest niszczenie nie naszej własności, to jest ciekawostka. W Ameryce banknot jest twoją własnością. To są twoje pieniądze. W Polsce banknot, nawet jak go masz w kieszeni, nie jest twoją własnością i nie możesz go podrzeć do kamery bezkarnie. I tak dalej. Więc palenie książek to nie jest żaden news w Ameryce, że ktoś, w dodatku literatura piękna, jakby Biblię ktoś palił, to może by się ktoś zainteresował, ale Harry Potter, no wolno, mogę spalić co chcę, jeżeli kupiłem.
I o cenzurze. Jest siedemnasta pięćdziesiąt pięć, a jeszcze muszę mieć minutę, żeby ci, półtorej minuty, żeby ci coś powiedzieć. Ale teraz twoja kolej.
No to... A to o cenzurze, no to nie zmieścimy się no, w minutę pięćdziesiąt pięć z takim wielkim tym.
No to coś.
Proszę pana, e, mieszkańcy okolic, okolic Puszczy Białowieskiej, to to przeczytam, zgłaszają do prokuratury bezsilny naród e, o popełnieniu przestępstwa i biednego ministra leśnictwa się czepają i Trybunał Sprawiedliwości. Z jakiego powodu? Kornik nie jest niszczony. Drzewa w puszczy są powalone. Unia zabroniła wycinania chorych drzew i puszcza ginie. I obywatele są bezsilni przez to, że były zaniechania PiSu. PiS się przestraszył, zamiast robić swoje i nie odpowiadać na listy Unii Europejskiej, PiS się przestraszył, wycofał ministra z tych działań i teraz kornik żre naszą puszczę. I obywatele zaczynają wnosić o niedopełnienie obowiązków do sądów, a w tym czasie kornik żre.
O, pomysł Brukseli kolejny.
O, ale gdzie, powiedz, źródło, źródło informacji, żebyśmy znaleźli i zadzwonili do tych obywateli.
Y, o, T V P.
T V P.
T V P. To z T V P, we wiadomościach T V P mamusia wypisała, <coughs> ale ewentualnie telewizja Trwam.
Dobrze.
Yy, tak, to było w telewizji Trwam podane. No, sprawdziłem, podwinąłem kartkę, bo ja tu pocięte mam te kartki na kawałki dla Krzysztofa Skowrońskiego, prasówki robię za pomocą kleju <laughs> i taśmy. Pomysł yy, Brukseli kolejny. Od przyszłego roku będzie kontrola praworządności we wszystkich krajach przez niezależną Radę Ekspertów. Jakim prawem? W krajach, które cały czas Unia Europejska uznaje za narodowe i niepodległe, oni mają kontrolować praworządność. To jest uzurpacja władzy. I do pary z tą Unią Europejską, proszę pana, Unia Europejska chce wprowadzić w ciągu dwóch lat zakaz handlu i stosowania, zgaduj czego?
Słomek plastikowych.
Ma przedmiot, prze, nie? Wideł. Widły na gospodarstwie chcą zlikwidować. Nie dość, że cała Europa jest rozbrojona, to będą likwidować widły, za chwilę kosy zlikwidują, bo to jest ostatnie narzędzie, które możesz prze-, przełożyć inaczej i zastosować, idąc falangą przeciwko władzy. Nie widzę innego powodu. Oczywiście uzasadnienia w Unii są takie, że tam na widły się można nadziać, czternaście wypadków śmiertelnych w ostatnim stuleciu było, że niechcący ktoś oko wybił komuś i w związku z tym tam uzasadnienia nas nie obchodzą. Natomiast sam fakt uzurpacji takiej, że w Polsce ja mam wideł na gospodarstwie kilka sztuk i oni chcą je zdelegalizować najpierw z handlu, a potem jak się ostatecznie połamią i tak dalej, to też zaczną chodzić po gospodarstwach i kontrolować, czy ktoś nie zutylizował wideł i, i ciągle ma, bo nie powinien mieć, bo teraz mają być maszyny wyłącznie, a nie widły. No to to jest uzurpacja władzy taka, która mnie po prostu rozjusza. A cenzurę zostawiłem na przyszły tydzień, bo <laughs> dziewiąta zaraz wybije na zegarze w Arizonie i trzeba kończyć, proszę pana. Wolność jest w internecie zagrożona i dlatego Unia Europejska wprowadza ograniczenia. O.
Wolność, wol, o wolności internecie w przyszły poniedziałek. Studio Dziki Zachód wyjątkowo we wtorek, ale to po pierwsze dlatego, że wczoraj był prima aprilis, a po drugie dlatego, że dziś są moje urodziny. Panie redaktorze, pięć,
A, a ja nie, a ja nie pasuję do prima aprilis, proszę pana.
pas, pat, pasuje, pięćdziesiąt cztery lata.
Nigdy mi nie mówiłeś wcześniej, że masz urodziny w ogóle. Myślałem, że Krzysztof Skowroński nie ma takich rzeczy jak urodziny i, i co? I teraz na koniec audycji coś takiego powiedzieć, takiego knota na mnie zrzucić. Wyszedłem na kompletne chamstwo, bo ani z tortem, ani z kwiatem, ani z życzeniami nic nie wiedział i nie pamiętał akurat Cejrowski, no.
Ale Nie.
No bardzo mi przykro, że nie wiedziałem, ale widzisz, nie googlam, nie googlam ludzi, z którymi pracuję, tylko patrzę im w oczy.
Nie, ale to przyznałem, przyznałem się do tego, bo powiedziałeś o tym kaloryferze, który można po imprezie wynieść, a to już lata lecą i nie te imprezy.
Popatrzyłem ci kiedyś w oczy. O, w Nowym Jorku jakbyśmy mieszkanie kupili na wynajem i przed remontem, to podejrzewam, żeby nam się przypomniało wszystko. Tam imprezy można, zarzucić można imprezkę taką, że kaloryfery przez okna będą leciały.
Oby. To do usłyszenia.
<laughs> Do usłyszenia. Kompletnie dziki zachód. Wszystkiego najlepszego, panie pięćdziesiąt cztery.
Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.
Studio Dziki Zachód.